Za nami 10. odsłona Narodowego Czytania. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej ponownie wziął udział w tym interesującym wydarzeniu. W sobotę 4 września w klimatycznym Dworku Kościuszków na terenie Ogrodu Botanicznego UMCS odczytano fragmenty tegorocznej lektury.
Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej od wielu lat wspiera, włącza się w tę cenną inicjatywę Narodowego Czytania. Podobnie jak w latach poprzednich, również w tym roku pracownicy, osoby zainteresowane, zaprzyjaźnione z uniwersytetem w tę akcję się włączają. W tym roku jest to Moralność Pani Dulskiej, Gabrieli Zapolskiej. Frekwencja również po stronie publiczności dopisała, a to za sprawą doskonałej pogody, która umożliwiła nam plenerowe czytanie.
Po raz pierwszy akcja społeczna Narodowe Czytanie została zorganizowana w 2012 roku i od początku jej celem jest promocja czytelnictwa.
Czytanie oczywiście jest popularne wśród wielu studentów i to wszystkich naszych wydziałów na naszej alma mater, to trzeba przyznać. Oczywiście my czytamy troszeczkę inaczej niż wcześniej, tak? Wcześniej czytaliśmy z tradycyjnych książek, dzisiaj już czytamy z nośników elektronicznych różnego rodzaju instrumentów, co nie zmienia faktu, że czytelnictwo nadal się rozwija.
W przerwach między aktami komedii uczestnicy mieli okazję do rozmów, a to ważne, ponieważ jak twierdzi Gabriela Zapolska, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim, musi od czasu do czasu myśl wymienić.